Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj Kawa Mentalna. Przestrzeń, w której zatrzymujemy się na chwilę, aby obudzić się do pewności siebie. Katarzyna Skolimowska, właścicielka Fit Edukacji, dumna liderka Forever Business Club, mama w edukacji domowej, autorka trzech książek i kilkunastu e-booków ze scenariuszami teatralnymi.
Małgorzata Perlińska, Sztuka Kariery. Wspieram przedsiębiorcze kobiety w budowaniu pewności siebie i startowaniu z własnym biznesem. Jestem licencjonowaną specjalistką badania D N A osobowości, dumna liderka Forever Business Club. Zapraszamy.
Dzisiaj ósmy odcinek. Pewność siebie zaczyna się tam, gdzie kończy się Twoja zgoda na bycie miłą. Bo pewność siebie to nie jest agresja, to autentyczność bez tłumaczenia się za swoje granice, to nie jest rezygnacja z empatii, ale rezygnacja z ciągłego przepraszania za swoją obecność, za swoje zdanie, za swoje myśli, za swoje działania. Nie jesteś na tym świecie, aby być miłą, ale jesteś na tym świecie, aby być prawdziwą.
Słusznie, Kasia, bo autentyczność, prawdziwość zawsze się obronią, a będąc wiecznie miłą, grzeczną, my same się nie obronimy. A o to chodzi, że faktycznie te strategie, o których mówimy, grzeczna dziewczynka, miła dziewczynka, to są strategie na przetrwanie, a nie na życie. A my chcemy Was obudzić tutaj do życia.
I teraz, Gosia, fragment książki, który przygotowałaś na taką rozgrzewkę, abyśmy weszły w ten temat. Co to znaczy właśnie, jak, jak, jaką tutaj mamy kontrę między byciem miłą a byciem pewną siebie? Dlaczego to rozgraniczamy?
Mhm.
I ten wstęp nam tutaj pomoże.
Mhm. Dlaczego miła, a nie pewna siebie? Po pierwsze dlatego, że faktycznie boimy się odrzucenia, boimy się krytyki i stąd właśnie są te reakcje, które zamiast pokazywać siebie z dumą, co potrafię, co stworzyłam, czym chcę się podzielić ze światem, to ukrywamy to i boimy się wychylić z tymi swoimi pomysłami. Dlaczego tak się dzieje? A dzieje się dlatego, że jest to właśnie ta konkretna strategia przetrwania. Mówimy o wzbudzaniu sympatii, no bo bycie miłym wiąże się z tym, że po prostu jestem sympatyczna, jestem uśmiechnięta. Jak wchodzę do pokoju, to zastanawiam się, czy jestem lubiana.
A nie wiem, czy Kasia widziałaś taki mem z Meryl Streep z filmu, który mówi o modzie, ale jest wtedy taki napis, jak ona jedzie taka w futrze w samochodzie i jest tam napis, że kiedyś zastanawiałam się, czy jak wchodzę do pokoju, czy mnie lubią. Dziś zastanawiam się, kogo ja lubię. I też chodzi nam o to, żebyście sobie to przeorientowały.
Mm.
I jak się to dzieje? Przez, przeczytam wam właśnie. Przez większość dziejów kobieca sztuka przetrwania polegała na wzbudzaniu sympatii i zyskiwaniu akceptacji. Nie mogłyśmy zapewnić sobie bezpieczeństwa siłą, prawem albo pieniędzmi. W razie zagrożenia nie mogłyśmy ani obronić się ani pięścią, ani e, jakimś konkretnym, e, mocniejszym zachowaniem, ani nawet liczyć na wymiar sprawiedliwości. Tak było. Nie miałyśmy możliwości wyrwania się z opresji za pomocą pieniędzy i nie byłyśmy finansowo niezależne, bo kobiecie nie wolno było posiadać majątku. Przez tysiąclecia nasze przetrwanie było uzależnione od postępowania zgodnie z tym, co było akceptowane albo oczekiwane przez innych, którzy sprawowali władzę. Nasza strategia przetrwania polegała na byciu lubianą albo przynajmniej akceptowaną przez silniejszych i bardziej wpływowych. Właśnie dlatego dezaprobata wydaje się kobietom tak ryzykowna, bo tysiące lat była jednoznaczna zagrożeniem dla życia. I nadal jest takim niebezpieczeństwem dla kobiet żyjących w dyskryminujących reżimach albo w domach, w których panuje przemoc.
Mm.
Poczucie tego świadomie i nieświadomie wpływa na naszą psychikę. Próba wyzwolenia się z uzależnienia od pochwał nie jest dla kobiety sprawą prostą. Wymaga pracy nad zmianą zakorzenionego od pokoleń świadczenia o tym, co jest niezbędne do przetrwania.
Mocny fragment, pokazujący, mówiący trochę o tym, Gosia, o czym mówiłyśmy w ostatnim odcinku, siódmym, czy dziedziczenie, czy pewność siebie jest dziedziczona, czy może być dziedziczona. O tym, że jej brak,
Może być, to już wiemy, tak.
tak, i ta technika właśnie przetrwania z pokolenia na pokolenie, przekazywana też w takim kodzie emocji trochę ukrytym w ciele, bo to nawet nie muszą być rzeczy wypowiedziane, ale to w jaki sposób kobiety w naszych rodzinach, w naszych rodach reagowały na sytuację zagrożenia, nawet tu nie chodzi o słowa, ale o taką postawę ciała, o takie stawanie przy sobie, czy też, czy też zabieranie głosu w pewnych kwestiach, mówienie rzeczy niewygodnych, wystawianie się na taką czasami druzgocącą opinię społeczeństwa, które nie jest przyzwyczajone do tego, aby burzyć różowy obrazek.
e, iluzję, w której łatwiej się wszystkim żyje, e, niż żeby zobaczyć trupy leżące w piwnicy. Wtedy to jest niewygodne dla wszystkich.
Mhm.
Nie tylko dla tej, ale dla wszystkich.
Mhm. Mhm.
Bo to, bo tutaj trzeba zająć jakieś stanowisko. Przynajmniej, no choćby nawet obojętne, nie? Ale trzeba.
Mhm.
I co wtedy z tym zrobić?
Kasia, to mi teraz przyszedł do głowy taki cytat. Szukajcie prawdy, a prawda was wyzwoli. Bo o prawdzie żeśmy mówiły, prawda?
Hmm.
Prawda? Mówiłyśmy o tej prawdzie na początku. I faktycznie, jeśli mój uśmiech, moja grzeczność nie jest prawdą, bo we wnętrzu boję się, cierpię, nie wiem, bo faktycznie często tym uśmiechem przykrywamy naprawdę mocne emocje, no to to nie może być dobre. To po prostu jest krzywdzące, często jest druzgocące. Ja może teraz, Kasia, podam przykład znasz z długopisem z ołówkiem trzymanym w zębach. On może być rozpatrywany pozytywnie i negatywnie. I chcę, żebyście sobie, chcemy z Kasią, żebyście sobie wyobraziły, że jeśli nie dniami, ale tą strategię bycia grzeczną, miłą, uśmiechniętą, potakującą stosujemy latami, nie jeden dzień, nie miesiąc, latami. Sobie wyobraźcie, że ta technika to wygląda tak, jakbyście ty trzymały długopis czy ołówek w zębach w ten sposób, uśmiechając się właśnie przez, nie wiem, minutę piętnaście. Spróbujcie trzymać ten długopis przez piętnaście minut. Minutę jest ciężko, bo oczywiście pojawia się ból fizyczny.
Mhm.
Po jakimś czasie najczęściej, słuchajcie, pojawiają się łzy, pojawia się duże spięcie w ciele i takie poczucie, że takiej, wręcz takiej schizofrenii, że, że to nie jest, to nie jest prawdziwe, że ja się sztucznie uśmiecham. Czyli tak naprawdę my zadajemy sobie same ból, zadajemy sobie cierpienie, trwając po prostu w tym ugrzecznieniu. My to nie mówimy z Kasią o braku kultury, bo często bycie grzecznym, miłym kojarzy się z byciem kultura-, kulturalnym.
Ale też mówimy o tym, żeby się nie uśmiechać, czy nie mieć pozytywnego nastawienia do życia, tylko dzisiaj chcemy mówić o prawdzie, o tym, żebyśmy były spójne z tym, co myślimy, z tym, co czujemy i z tym, co mówimy, z tym, co robimy.
Tak.
Po prostu wszystkie te cztery sfery y, muszą być o jednym.
Mhm, mhm.
To jest taki wieloaspektowy temat, bo ja wiem, że też są te techniki, że na przykład, o których mówi Amy Cuddy, że nawet jeśli nie czujesz wewnętrznie, że masz tą siłę, to stań po prostu pewnie, opuść te ramiona, no bo o tak to raczej mówię o małej pewności siebie, opuść te ramiona, też popracuj z ciałem, tak, to też jest dobre. Natomiast bardzo nam tutaj z Kasią zależy, żebyście wyraźnie zrozumiały, że mm, popatrzyły na to swoje życie w perspektywie, co wy sobie same robicie, co my sobie same robimy, bo ja też często przecież długo też trwałam w takim procesie właśnie grzecznej dziewczynki, nie wychylającej się, nie protestującej, nie protestującej. To jest bardzo niebezpieczne, no, aż szczególnie u młodzieży to już w ogóle dzisiaj wiemy, jak, jak nie mówienie o tym, że mnie coś boli, ale uśmiechanie się do złego, bo to jest robienie dobrej miny do złej gry.
Mhm.
Zrób dobrą minę do złej gry, nie?
Tak.
To nie jest
E, tak, ale też niektórzy potrafią to potem, wiesz, wykorzystywać, no nie, że jak przez pewien czas, mm, się tak funkcjonowało, bo to było, e, pewną strategią na przetrwanie, e, ale potem człowiek dojrzewa. Czasami jest tak, że to jest na dany moment potrzebne. Człowiek potem dojrzewa do różnych decyzji i słyszy od otoczenia, trzeba się przygotować na to, że usłyszysz od otocz-, od otoczenia, ale do tej pory tak żyłaś. I co się zmieniło? Co się zmieniło? Nie? Trzymałam ten ołówek, y, ileś tam lat i już skończyło, skoń-, skończyło się siłę. Nie?
siły.
E, znowu trzeba mieć, wiedzieć o tym, że trzeba mieć kolejny zapas sił, takiej mocy wewnętrznej, żeby stawić, e, się do tego, no, że będzie taki rozłam. Rozłam między, e, e, nawet w osobach, które są gdzieś w naszym otoczeniu, tak, że my teraz nagle, najpierw można nam było posadzić na głowę wszystko, no a teraz nagle nie.
Mhm.
Więc to też trzeba robić umiejętnie i jakby też nie mieć takiego oczekiwania, że, y, to powinno pójść tak, nie?
Hmm. Że zrozumieją moją przemianę, moją metamorfozę.
No.
Kasia, ja się uśmiechnęłam, uśmiecham się, bo ja tego doświadczam. Ja, no, ja realnie tego doświadczam. Jak, dam Ci przykład, jak zamieściłam taki post, gdzie ja czułam, że już jestem w innym miejscu po trzech latach, jak nawet troszkę więcej, bo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym wystartowałam ze sztuką kariery w mediach, bardzo jeszcze wtedy nieśmiało, bałam się mediów, bałam się wystąpień, ukłon w kierunku Ciebie, Kasia, bo pomogłaś mi w tym, żeby to przełamać.
To zamieściłam właśnie takie zdjęcie, że ja taka miła, uśmiechnięta, gdzie pierwsze takie zdjęcie, witajcie na Facebooku, witam moich znajomych, takie pierwsze, gdzie faktycznie zaczęłam używać tego Facebooka. I drugie takie, gdzie mam zdjęcie z kongresu Przedsiębiorczych Kobiet tutaj w Krakowie, w Kraków Ice, gdzie dużo się śmiałam, uśmiechałam, ale tam mam takie mocniejsze zdjęcie, gdzie ten uśmiech jest może taki bardzo delikatny, może ten wzrok taki ostrzejszy. I wiadomo, to też jest psychologia, nie, że jakby zdecydowanie wolimy osoby właśnie miło, uśmiechnięte, często jak zęby jeszcze pokazują, to, to jeszcze inaczej się też te osoby odbiera. Ale ja dokładnie to słyszałam od bardzo bliskich osób: Gosia, ale ja cię wolałam taką miłą, taką pokorną. Ja mówię tak, taką grzeczną, taką nieasertywną, taką, która po prostu wolała ulec, tak, niż powiedzieć coś konkretnego i mieć swoje zdanie. Ale ja już nie jestem i nie chcę być. Nie chcę być zdecydowanie. Dobrze mi jest w tej mojej takiej wersji bardziej odważnej, pewnej siebie, dużo więcej rzeczy wspaniałych dla innych jestem w stanie wtedy też zrobić, bo my mamy wiele pomysłów superowych dla innych osób, które mogą pomóc tylu osobom, ale lęk przed krytyką, lęk przed dezaprobatą, przed brakiem akceptacji nas powstrzymuje. Słyszałam dokładnie, że nawet Kasia o tym podcaście, że to niebezpieczne, bo mówienie o pewności siebie, niebezpieczne, bo mówienie o pewności siebie powoduje, że kobiety są zbyt pewne siebie.
Stają się pewne siebie.
<laughs> Są zbyt pewne siebie. I to nie mężczyźni, tylko ta mentalność krabowa, kobieta kobiecie.
Okej. Mhm. No właśnie, e, przypomniał mi się taki, przypomniało mi się zakończenie spektaklu teatralnego, które, którego ostatnio wystawiałyśmy, wystawialiśmy, e, u nas w zborze, em, z dziećmi, Maxa Lucado, Twój wyjątkowy dar, na którym na koniec narratorzy, dwie narratorki wychodzą i mówią mniej więcej takie słowa, że, e, jesteś dzieckiem Boga i nikt nie zyskuje na tym, że ty nie będziesz świecić tym światłem, bo tu nie chodzi o to, aby, e, nie pokazywać swoich talentów, żeby czasami kogoś nie urazić tym, że nagle widzi blask, e, tylko chodzi o to, żeby przy tym świetle inni też poczuli, że mogą zrobić to samo, bo twoje światło nie jest problemem, ale problemem są miejsca, które nie potrafią go unieść.
Mhm. Mhm.
I ludzie nie potrzebują twojej skromności, takiej fałszywej skromności, takiej, przecież my nie mamy piętnaście lat, wiemy już, jakie są nasze mocne strony, wiemy, jakie są rezerwy i jakie słabe.
I wiemy, w czym jesteśmy w stanie pomóc innym. Więc ludzie potrzebują twojej prawdy, a nie tego, że ty będziesz chować się pod tą taką niepewną siebie, miłą dziewczynką. I teraz przejdziemy do takich punktów, które chcemy zebrać, to znaczy bycie miłą.
Mhm.
Jakby z czego to w ogóle wynika, nie? Że oczekujesz wciąż aprobaty z zewnątrz. Zgadzasz się, choć w środku czujesz sprzeciw. To jest to, o czym Gosia mówi.
Mhm.
Uśmiechasz się, bierzesz oddech i myślisz sobie, dobra, jeszcze to jedno uniosę i bierzesz to na barki, tylko weź pod uwagę, że pokazujesz to innym osobom, które na ciebie patrzą, między innymi być może twoim dzieciom, że tak trzeba żyć. Chcesz tego, żeby twoja córka, twój syn tak żyli? Przepraszasz nawet, gdy nie zawiniłaś, bo wiesz, że ty to zrobisz szybciej, bo ciebie na to stać, osoby, która faktycznie zawiniła, nie stać, więc po prostu ty to zrobisz, tak? W, w ramach e, głupiego powiedzenia e, bądź mądrzejszy. E, tłumisz swoje emocje, aby nie urazić innych. Dostosowujesz się, aby być zaakceptowaną. Rezygnujesz z siebie, aby zadowolić otoczenie. I potem, uwaga, ta frustracja rośnie do pokrywki i nagle przychodzi taki dzień, że jest jedna rzecz, która po prostu już, moja mama bardzo lubi powtarzać, że dzban dopóty wodę niesie, dopóty się ucho nie urwie. I potem tak wywala pokrywkę, że wszyscy myślą, wow, co to się stało, co ty jesteś taka nerwowa i taka jakby i, i tutaj rosną kolejne teorie, skąd to się wzięło, a to się wzięło ze zbierania.
Mhm.
No i właśnie, i teraz ze zbierania, ale też wzięło się z tego, że chcemy bardzo się skupić na relacjach, co jest cudowne i bardzo dobre, bo to jest kluczowe i najważniejsze w naszym życiu.
Mhm.
Budowanie relacji na wzór Boga, który ma z nami relacje, jemu na tym najbardziej zależy. Więc to jest coś pięknego, co przez życie niesiemy. Ale jest coś takiego jak mroczna strona skupienia na relacjach. I Gosia, ty tutaj wiem, że masz ciekawy fragment.
Mhm. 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 No jest to mroczna strona, niestety jest. Mm. Mocno zachęcamy, żebyście to wychwyciły, czy to jest faktycznie radość z tego, że te relacje budujecie, podtrzymujecie, bo często chodzi o podtrzymywanie, czy jednak To budowanie relacji wynika z wyolbrzymionego lęku właśnie przed odrzuceniem, brakiem akceptacji, krytyką, bo jeśli tak, to wtedy dławimy, dławimy raz siebie, nasz potencjał, ale też, no właśnie, może jakieś nasze odmienne poglądy, niestandardowe projekty, coś, co odbiega od schematu, bo się boimy po prostu z lęku, boimy się kogoś zranić, boimy się kogoś urazić, boimy się, że ktoś się odwróci, boimy się, że ktoś się krzywo popatrzy, boimy się, że, że właśnie pomyśli sobie coś o nas, no nie takiego, co może jest właśnie miłe. I ta zła strona pojawia się zawsze, ale to zawsze wtedy, kiedy właśnie ten lęk przed tą krytyką odbiera nam sprawczość, odbiera nam poczucie, że możemy, odbiera nam radość z tego, co robimy i wtedy faktycznie tak bardzo, tak bardzo łakniemy tych pochwał, tak bardzo łakniemy tej akceptacji, że giniemy w tej relacji. My, zależy nam na relacjach, ale tak naprawdę to nie jest relacja, to jest walka cały czas o akceptację. I ja jeszcze taki też post mam, gdzie mam takie zdanie, Kasia, taki cytat, że jeśli wiecznie innym mówisz tak, a sobie mówisz nie, to sama odbierasz sobie prawo do życia.
Hmm.
Prawo do życia, do oddechu. I, i komu to służy?
No, mocne to jest. E, mocne to jest i słuchajcie, dochodzimy do takiego punktu, w którym możemy powiedzieć, kim jest takim people pleaser, czyli taka, e, taka osoba, która nadmiernie chce zadowalać innych. I nam nie chodzi, wiecie, w tym odcinku o to, abyśmy teraz nasze, wszystkie nasze relacje stawiali tak pod ścianę i, i e, oni nie, dba, nie dbały, tylko miały taką czujność, czy te relacje, o które dbamy, są karmiące obie strony.
Mhm.
Bo jeśli są to relacje toksyczne, to właśnie ym, to jest moment, aby się zastanowić, czy to jest warte tego.
Mhm.
I kim jest people pleaser? To jest osoba, która ma trudność w mówieniu nie.
Nawet w prostych sprawach, w prostych rzeczach ktoś, kto się godzi na wszystkie prośby, aby właśnie nikogo nie urazić. I to jest taka zewnętrzna powłoka, a w rzeczywistości to też po to, aby ktoś sobie czegoś źle nie pomyślał. To jest tak z pozycji ego bardzo mocno. Bo tutaj jest obawa przed odrzuceniem i taką utratą akceptacji. Kolejnym takim, taką czerwoną flagą jest nadmierne przepraszanie. Po prostu za wszystko. Myślę, że każdy sobie może przypomnieć takie osoby albo takie zachowania nawet u siebie, nie? Znaleźć takie momenty, w których po prostu przeprasza, żeby uniknąć potencjalnych napięć. I wszystko byłoby okej, gdyby myślenie, gdyby taka teza, że wszyscy ludzie są dobrzy, była prawdziwa.
Prawdziwa. Mhm.
Bo nikt tego wtedy nie wykorzysta na naszą niekorzyść. Ale to nie jest prawda. Nie jest prawda, bo są wokół nas niestety ludzie, którzy są źli, toksyczni i wykorzystają to, bo zobaczą, że nam bardzo zależy na tym, że tutaj nie mamy granicy i to będzie po prostu mocno przesuwane. I właśnie ten brak granic to jest taka czerwona flaga, że tutaj nie, to nie jest miejsce, z którego będziemy budować pewność siebie. Trzeba z tego miejsca, z tego bycia miłą ponad wszystko.
Mhm.
To, to bycie miłą ma wynikać z tego, że się zgadzamy na, na poziomie wartości i tak dalej, ale nie, nie po to, aby zaspokoić jakieś nasze braki i deficyty.
Mhm. Pytanie mam takie mocne, Kasia, do nas wszystkich. Czy chcesz być pożywką, czy chcesz dawać życie?
Hmm. Wow.
No. Chciałabym powiedzieć, że zostawiamy Was z tym pytaniem, ale też chcemy Wam powiedzieć, że nie zostawiamy Was samych, bo my tu się też wzajemnie wspieramy, mamy, mamy swoją grupę, mamy swoją społeczność i jeśli faktycznie czujesz, że potrzebujesz mieć ludzi, którzy będą dmuchać w ciebie, w twoje skrzydła, to wiedz, że możesz znaleźć też takie wsparcie w Forever Business Club, z którym my współpracujemy, w społeczności, którą tworzy Kasia Skolimowska, nasza dumna liderka, bo bardzo często my z tym schematem grzecznej dziewczynki zostajemy same, bo najbliższe otoczenie nas nie rozumie, że już my tak nie chcemy, że już my tak nie możemy, że już, już ponad nasze siły.
Tak.
Nie jesteś sama.
I na koniec nie. I to pytanie, które tutaj Gosia zostawiła, niech ono z nami będzie, ze mną będzie. I na koniec jeszcze chcemy Wam tutaj powiedzieć o takich wyznacznikach bycia pewną siebie. Myślę, że gdy je tutaj przywołam, zobaczycie, każda z nas zobaczy, że nie ma w tym nic niebezpiecznego, wręcz przeciwnie. Pewność siebie buduje bezpieczeństwo dla ciebie i dla osób, które się o ciebie opierają. Wiesz, kim jesteś i jakie są twoje granice. Potrafisz powiedzieć nie bez poczucia winy i bez wyrządzania krzywdy. Masz kontakt ze swoimi emocjami i potrafisz ich wyrażać. Nie potrzebujesz zgody innych, aby działać. Wybierasz autentyczność, a nie akceptację za wszelką cenę. Jesteś prawdziwa. Można ci zaufać. Dasz, dbasz o siebie, również emocjonalnie. Twoja obecność mówi więcej niż słowa. Nie musisz niczego udowadniać, bo czuć to, że jesteś przy sobie, bo to jak myślisz, tak czujesz, tak mówisz i tak działasz. Jesteś spójna i prawdziwa. Nikt się nie poczuje przez ciebie oszukany, będzie obdarowany poczuciem bezpieczeństwa i przyzwoleniem na to, że ta druga osoba przy tobie może być prawdziwa. Nie musi udawać, bo iluzja rodzi iluzję, a pewność siebie, taka prawdziwa, rodzi pewność siebie.